WiP. Rozmawiają Wojtasik i Piwowarski.
W najbliższą niedzielę 20 maja naszym gościem będzie pracownik Katedry Geografii Politycznej i Studiów Regionalnych Uniwersytetu Łódzkiego.
Przewodniczący Zarządu Oddziału Łódzkiego Polskiego Towarzystwa Geograficznego.
Autor ponad 40 publikacji naukowych.
Interesujący się problematyką granic i pograniczy, mniejszości narodowych, etnicznych i religijnych.
Interesujący się również procesami integracji politycznej i gospodarczej, współczesnymi obszarami konfliktogennymi i ruchami separatystycznymi.
Wielokrotnie nominowany do Nagrody Wykładowcy Roku Uniwersytetu Łódzkiego.
Dwukrotnie nagradzany przez dziekana Wydziału Nauk Geograficznych za dorobek publikacyjny.
Wykładowca dr Marek Barwiński
Dzień dobry.
Rozmowa z WiP-em.
Faktycznie tą geografią się interesowałem już od wczesnej podstawówki. Nawet w podstawówce sobie umyślałem, że pójdę na studia geograficzne. Miałem straszny problem z wyborem szkoły średniej. Tutaj się miotałem potwornie. Potem wybrałem bardzo oryginalnie liceum ogólnokształcące. Przyszedłem z taką myślą, że tu sobie przyjdę, potem pójdę na specjalizację z geografii politycznej, potem będę tam super świetny i mnie zostawią w pracy, potem napiszę doktorat i będę sobie pracował. No i jak pomyślałem, tak zrobiłem. Ja generalnie lubię przekraczać granice. W ogóle jak gdzieś są granice, to ja się potrafię wzruszyć na granicy. Ja lubię granice, lubię słupki graniczne, lubię przejścia graniczne. Ja wiem, że to jest dziwne, już się pogodziłem z tym. Indie mają, tak myślę, bo nie widziałem, ale Indie pewnie mają dobre hotele, Indie mają pewnie jakieś ekskluzywne autokary, jakieś dobre połączenia komunikacyjne. Przecież do Indii jeżdżą liczne wycieczki i ludzie mówią, że było elegancko. Może takie Indie są, nie wiem, nie widziałem. Jadąc do jakiegokolwiek kraju można sobie wyobrazić, że nie wiem, że jest gdzieś dużo ludzi, że gdzieś są jakieś zapachy, gdzieś są jakieś kolory, jakieś potrawy, jakiś ruch. No w Indiach to jest wszystko razy kilkadziesiąt. W Nepalu jak podaje się rękę na powitanie czy na pożegnanie, to oni, żeby wykazać taki dodatkowy szacunek, jeszcze łapią delikwenta za łokieć. To było dość takie oryginalne. Spotykałem się osobiście oczywiście z problemami żołądkowymi, ale to jest spowodowane moim łakomstwem i tym, że ja uwielbiam jedzenie w garkuchniach, na ulicach. Ono jest najbardziej niehigieniczne, najsmaczniejsze, najtańsze. I to są te dwie cechy, druga i trzecia jakby pokonuje tą pierwszą, choć czasami potrawa pokonuje mnie. Ale można, jest masę, masę prób robienia państwowości w różnych miastach. Byłem kilka dni temu w Wilnie, tam jest Republika Zarzeczańska, jest tabliczka, jest nawet w języku polskim, wśród 5 języków, gdzie jest to opisane, jacyś artyści lokalni sobie zrobili. Osłupkowali to, znaczy ja znowu się wzruszyłem, bo była granica, było oznakowanie i tak dalej. Za to no, poza moim wzruszeniem to tam nic więcej się nie działo z tą republiką. Była jako ciekawostka.
Na WiP-a zapraszają Łukasz Piwowarski.
i Adrian Wojtasik.